Tak, kochani panie, panowie, będę mógł już korzystać sobie niedługo, za jakiś czas z drukarki, ale jeszcze zamierzam kupić skaner trzy D i urządzenie do produkcji filamentu, ale to przewiduję gdzieś tak za dwa miesiące realizację tych zakupów. Natomiast tu już jest odpływ powietrza gotowy, tunel z odpływem powietrza. To dokładnie, kochani, zostało mi tylko tutaj wziąć tą harmonijkę z tyłu, podpiąć do tego tunelu i natomiast e, z drugiej strony będzie też harmonika z taką dyszą wylotową. To będzie kompletnie wszystko. No, że fajnie, że po prostu teraz te, te wylotowe powietrze, które wylatuje z drukarki, będzie szło tunelem w kierunku bezpośrednio do lufcika. To bezpośredni tunel jest tylko do drukarki. Chciałem sobie ułatwić i po prostu go podłączyć z wylotem powietrza z komputerów, z szafy na górze, ale sobie pomyślałem, lepiej jak będzie po prostu oddzielny kanał do wylotowego powietrza z drukarki trzy D. No i tak zrobiłem. Nie było łatwo, troszkę się musiałem pogimnastykować, ale poszło całkiem ładnie, fajnie. Tu sobie zdjęcie pana Arnolda Schwarzeneggera e, zafoliuję e, tak ładnie, że będzie pięknie wyglądało. Na razie tak wziąłem. E, no i natomiast to by było na tyle, kochani. Hejka, siema, pa.